Let's go, ludziska! Jungle Roll! Ścigaj się do mety, zobaczymy, jak nasze ściganko wyjdzie. Abra, witam cię bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku.
Dobra, stary, idę cię wyjaśnić, siemano.
Ty chcesz mnie wyjaśnić, stary?
Jesteś wyjaśniany właśnie.
Ty siebie wyjaśnisz prędzej niż ja, niż nie, normalnie, bo to nie ma opcji, stary.
No.
Nie ma opcji Bobka normalnie wyjaśnić, a ja teraz ci pokażę super, normalnie zaraz trika. Pamiętasz tego trika z tymi takimi czerwonymi,
Stary, ja pamiętam tu wszystkie triki i żaden nie wychodzi.
<laughs> Chłopie, wyjdzie nam w tym momencie, dobra, patrzcie, czekamy, aż to czerwone sobie tam zleci.
<laughs>
Teraz to czerwone gdzieś jest tutaj.
Dobra, ale gdzie ty? A ty...
I teraz tak, patrzcie, ludziska, i biegniemy!
Dobra, no.
No aha, no to nieźle.
Ja poleciałem po tobie i nie ma. A co, może...
No ale patrz, tu się dopiero po...
No nie, teraz już za późno.
Ej, to w ogóle jakoś giga stary długo tam było, nie uważasz?
Ja!
Ej, moim zdaniem naprawdę jakoś totalnie, albo to jest zmienione, usunięte, w ogóle w tym miejscu też spróbuję raz, zobaczymy, czy wyjdzie, bo wiedziałem, że w tym miejscu również się to, słuchajcie, da normalnie robić, więc tak, aha, ty mnie walnąłeś, dobra, ludziska, to ja raz chociaż trzeba to spróbować, słuchajcie, chociaż raz przeskakujemy, cyk, biegniemy, aha, no nie wyszło, no dobra, powiem wam, te triki to jednak są jakieś giga ciężkie do zrobienia, co nie, Abra, co o tym sądzisz?
Ej, za długo. Siemano! Stary, są giga trudne.
Te triki są naprawdę, niektóre to bym wręcz powiedział, że są nierealne do zrobienia, ale dobra, wiecie co, trzeba ewidentnie w tym momencie, no ja cię sunę, tu jeszcze jakieś głuptasy atakują. I pierwsza runda się zakończyła, zobaczymy, co będzie w rundzie drugiej, przechodzi 16 osób do kolejnego etapu. Abra,
Ale stary, jak to 16? Trochę za dużo.
no trochę stary, totalnie za dużo, więc do kolejnego finału, wow, block dash!
Yo! Block dash? Ale jazda!
Ale dobra, to ten blok może się skończyć, słuchajcie, chyba giga szybko, tak mi się przynajmniej wydaje, ale dobra, zobaczymy.
Ej, może tak być, ale nie musi, no.
Zobaczymy, ile nam to wyjdzie. Ale dobra, blokodaszu naprawdę spoko i teraz tak, szybkie oczywiście przeskakiwanko, no bo ja jednak, słuchajcie, no za dobrym graczem w blokodaszu jednak nie jestem, ale ja się postaram giga, słuchajcie, bardzo. I tak, czy mi się uda bananem? Czy ktoś mi... Nie, no tego banana wszyscy rozwalają. W trymiga po prostu wszyscy rozwalają.
Ale stary, dawaj, dawaj zrób bananem trika, co ty nie zrobisz?
Dobra, to trika bananem, ale wiesz co, ja mam taki problem, że teraz banana nie mam, a jak rzucę, dobra, rzucam teraz banana, cyk, oha, no to powiem ci, tutaj nie skorzysta, aha, tutaj znowu.
No to czekaj, rzucam ci banana. Masz banana, o kurde, to dobry banan w dobrym miejscu. Ej, yo, jaki tłok w ogóle, co?
Co jest grane? Dobra, teraz i teraz banani to BOOM! Ale stary wyskakiwanko było totalne, dobra, może, o!
Wow, nice! Ło, 10 osób!
O 10 osób przeszło, znaczy odpadło, czyli stary 6 osób jest w finale! A co będzie w finale, chłopie? Powiedz, co będzie w finale. <laughs> Jak myślisz, co będzie stary w finale? A w finale?
Stary, nie wiem, ale może Hot Wheels Castle?
O! Wow!
Yo, bomb, ale masz Ej, czy ty miałeś Block Dash i Bombardment naraz?
Najcik!
O kurde, ale dobrze.
No, tak wyszło, stary. Tak wyszło i powiem ci, jeszcze zrobiłem trik z kurką od bananka. A teraz wiesz, jaki tu się da zrobić trik? Tu jest taki trik, że się normalnie czeka do ostatniej platformy.
Stary, jak będzie bomba. Ej, chodziłem po bombie!
Ło! Widziałem to bez kitu. Dobra, to ja też sobie pójdę po bombie.
Yo!
W takim razie nie mogę być gorszy od ciebie.
Daj bombę, to poskaczę po niej, no.
Dobra, ale no gdzie to bomba?
Daj dobrą bombę.
Gdzie ta bomba? Dajcie bombę, tylko taką, która nie wybucha najlepiej. To by było giga fajno.
No właśnie, taką, co dobrze nam O, patrz.
O! Cyk! Aha.
O kurde!
Wow!
Nie!
Co ty zrobiłeś, stary? Do wody wpadłeś!
No bo mnie.
Wow, patrz, ja też przyszedłem po bombie, znaczy, wow, typa też tam normalnie walnęło. I ja cię sunę, dobra, zostałem ja i jakiś normalnie dwóch typeczków, ale nie.
Yo!
Ja cię sunę!
Alan.
Ej, dobra, Alanik kontra ja. Kto wygra, jak myślisz, stary? Czy uda...
Stary, myślę, że Alan. A, skąd wiedziałem?
Aaaa!
Dawaj, mordo, lecimy na dżunglową roleczkę.
Ale dobiec do totalnego końca! Stary, a może dawaj bokiem? Zrobimy normalnie sposób, może z serduszkiem, albo...
Ale stary, jak bo... Aha, że tu chcesz, żebym poleciał.
No bokiem, no chłopie, no jakim innym bokiem?
Dobra, dobra, to lecę, ju.
Dobra, to dawaj lecisz, normalnie zasuwasz kiece i lecisz. A ja może mi się postaram bananika normalnie rzucić, bo powiem ci szczerze, nigdy tego nie próbowałem, a ty kilka razy już tam próbowałeś tą sztuczkę z tym bananem.
Stary, no to dawaj bananitem por favoritem.
Dobra, <laughs> więc może się, słuchajcie, ludziska udać, cyk bananik i teraz cyk szybko. Aha, no to niezły banan. Dobra, wow, ten twój banan też w ogóle powiem ci, o, spadł, ej, ale gdzieś poleciał, dobra, to, dobra, ten, dobra, ale poczekaj, może jeszcze jeden banan.
Dobra, yo! Yo! Dobra, mordo, dawaj, chodź, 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 przechodzimy, bo nie przejdziemy, no.
Ej, co jesteś?
Wow! Jestem!
Nice, bierz mnie teraz, 3, 4.
Dobra, 3, 4.
Dobra, za pierwszym razem!
A, siemano!
Dobra, tego typa też bierzemy, czy nie bierzemy ze sobą?
Dawaj, 3, 4.
4. O, ja cię sunę.
Ja! Ej, bo nie przejdziemy, stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, bez kitu może być giga problem! Nie przepraszamy kolej... O, dobra, uratowany został.
Nie no, on leci, no wiesz, o co chodzi, kiedy ja tam stałem z nim, no to my się tylko jakby sobie przeszkadzamy, to jedna osoba musi tam stać, no nie?
Widzę, leci. No. Tak.
Więc dawaj, po prostu odpychamy inne osoby, żeby im pomóc.
Dobra, ale wiesz co ci powiem? Szybko trzeba teraz biec i żeby oni normalnie wpadli, ale dobra, chyba ewidentnie uda nam się i uda się również im! 15 osób w tym momencie ewidentnie po prostu odpada i zdajecie teraz wielki półfinał.
A może ty byś sobie odpadł, co lamusie?
A może jednak nie, stary, może jednak nie, bo jednak Bobek nie chciałby odpadać, ponieważ Hot Wheels Castle!
Aj!
Dobra, ej, tej giereczki szczerze, giga się nie spodziewałem, ale zobaczymy normalnie, kto będzie pierwszy, stary.
Pararara!
Kto będzie pierwszy? Brzuszki niestety nie działają, albo no ja się w sumie z drugiej strony cieszę, że brzuszki nie działają, Bo to jednak był taki, ale to stary, to jednak jest taki bóg, który moim zdaniem, no nie fajny.
Dobra, twoja mama. To masz.
Aha, dobra, no ja cię stary teraz, ja cię teraz dojeżdżam, chłopie, ja cię w tym momencie po prostu, oj, widzisz, karma cię dojechała.
Za tego brzuszka właśnie.
Ktoś tam ewidentnie normalnie spadł. Bajo jajo normalnie, Abera, ewidentnie wow, jeszcze biały samochód dostałem, to chyba jest, stary, biały.
Dobra, lecę z tobą wygrać.
Ej, co ten typu robi, chłopie? Jak on tak szybko zasuwa? Ej, co jest grane?
Ale który?
Patrz, on jakoś... Nie, chłopie, panczyk coś tam tak jechał dziwacznie i był 1000 razy szybszy! Co ten typo robi, ja się pytam?
Co? Ej, ja nie wiem, o czym ty mówisz w ogóle.
Ej, chłopie, jakbyś to... No zobacz, jak on zasuwa! Co jest grane? Ja w to totalnie...
A no on ma najszybsze auto w grze, stary.
Ale i dalej stary, w to totalnie nie wierzę, jakbyś zobaczył, co on robi. Jak myślisz, no?
Stary, wiesz co ja bym zagrał? Ja bym w Botbasha zagrał. Ja bym zagrał w Botbasha, ja lubię Botbasha, no.
Botbash? Dobra, a powiem ci, ja bym zagrał w Honey Dropa, a będzie... Co się... Lavaland! Dobra, koksuwa.
Lava Land, ale jazda! Ej, bombardmenta mieliśmy przed chwilą.
Ej, powiem ci, naprawdę się cieszę. <laughs> Dobra, ja się giga naprawdę cieszę.
Wow.
Zobaczymy, jak pójdziemy. Aha, ktoś już odpadł? Dobra, to było giga dziwne.
To chyba ty, to chyba ty.
No nie, no chyba jednak to nie byłem ja. Dobra, ja mam teraz taką prośbę, żeby nikt tutaj animacji nie użył, bo będzie giga nie fajnie, jak Bobek odpadnie na Lavalandzie.
Up.
Ej, stary, zrobilibyśmy giga normalnie taki save'ik do ostatniej sekundy. Rekord Lavalandu. Ej, da się w ogóle tu 6 minut zrobić na Lavalandzie, czy nie?
Stary, no jak? 2 minuty to już się giga ciężary robią, nie?
<laughs> Nie no, chłopie, robimy dzisiaj 6 minut, robimy rekord Polski i chyba mi się wydaje świata na Lavalandzie, bo to jest giga... O dobra, tam ktoś chyba ewidentnie popłynął sobie normalnie i teraz cyk, przeskakujemy tutaj.
Oj.
Ej, dobra, wiesz co, to jest dla mnie bardzo stresujące, jak to jest tak dużo osób, serio, ja się giga stresuję, jak to jest...
Ej, tak, to jest trochę stresujące, no.
Wow! Dobra, przez chwilę się wystraszyłem, bo ktoś mnie tam normalnie chycił chyba, tak mi się wydaje.
O kurde.
O nie, Abera, weź ty jakoś tam O, tutaj, dobra, najsik, super save'ik ci wyszedł.
Ezuwa!
A, no totalna.
Pu, pu, pu.
Totalna ezuwa, jednak mi się chyba nie wydaje, że to była taka totalna ezuwa.
Nie no, stary, no patrz jaka Ezuwa.
A, no tak, no tak. Tam w ogóle poleciałeś? Giga odważnie.
No ale se poleciałem.
Dobra, tu jest kolejny klocek.
Siup, siup. I to jest, to są, co?
Wow! Co zrobiłeś? Czemu, Abera? Powiedz! Ej, dobra, kibicuj mi teraz, stary, w tym momencie.
Stary, nie no, jak ty tego nie wygrasz, to ja nie wiem, ale dużo osób zostało jak na taki moment.
Wielkie kibicowanie. Ej, co jest w ogóle? Czemu się nie zmienia na takie tu inne? Co jest grane?
No stary, właśnie nie wiem, oni zepsuli Lavaland.
Ej, co jest jakieś, nie wiem, ale to jest od twórców... Dobra, to jest giga dziwne, ale dobra, to ja bym... Wow!
Ło, dawaj!
Wow! Wow! Bobek wygrywa!
A, masz to! Masz to!
Let's go! Kolejna Floor flip! Ścigaj się do mety!
Dawaj, stary, zrobimy młota.
Chłopie! Robimy takiego młota, jakiego jeszcze nigdy widzowie nie widzieliście, o ile nam wyjdzie, bo wydaje mi się, że twórcy gry mogli tego młota już usunąć, stary, bo wychodzi, no to jest, stary, zakazany normalnie z technika młotowa, ale oczywiście biegniemy, patrzcie, jak sobie tu elegancko przeskakujemy, patrzcie, jak sobie elegancko tutaj wskakujemy, ej, aha!
Usuwamy młota. Siup, siup. Siup, bum, pa, pa.
No nie, ty lamusie, ja bym ci nigdy tak nie fajnie nie zrobił.
No na pewno.
A ty niestety, lamusie.
Yo!
Co?
Ale wysoko. Patrz!
Wow! A ja poleciałem gdzie... Dobra, ej, gdzieś prawie tego młota...
To prawie wyszło.
No nie, no ja przez twoją piąchę nie mogę teraz przeskoczyć przez ten...
Ej, prawie.
No ja cię sunę czerwone. Dobra, teraz sobie cyk, normalnie checkpoincika robimy. I patrz, stary, co ja robię. Patrz, co ja robię w tym momencie sobie przez... No nie, no ta piącha. Dobra, cyk sobie przeskakuję. No ja cię su... Wow! Dobra, ej, czemu to mnie nie wybiło? Halo, to był idealny błąd!
Ej, dobra, stary, ja powoli już lecę.
Stary, ale ja nie, mi się to nie podoba ewidentnie, bo to był idealny, stary, no idealny, o!
Ale co ci się nie podoba? Walej tutaj, pum.
No, co to jest? To mnie idealnie wybija, no czemu to czerwone mnie nie wybiło do góry? Ja mam takie pytanie, naprawdę, mam giga to pytanie. To jest giga znak zapytania, ponieważ, no powinnam ja jednak wyskoczyć w górę.
Dobra, mordo, ja ci tutaj przypilnuję tych ludzików.
O, ale wiesz co, chyba na chillku ja tu będę stary na mecie, dobra, cyk.
No nie wiem.
Stary, pa, jakie znaczy... Oj, co?
<laughs> Siemano, siemano.
Zaraz ty, Abera, odpadniesz! No nie, niestety przyleciałeś dalej, ale w kolejnej rozgrywce wydaje mi się, że już Abera, no niestety odpadniesz, ponieważ na finał Abera nie możesz dojść, ponieważ jesteś gigalamusem. Abera lamus, co nie?
Ale stary, dlaczego mnie wyzywasz?
Ja nie wyzywam, tylko stwierdzam fakty, a teraz słuchajcie, kolejne kręcenie wielkiej mapki i na drugą mapę będzie Hot Wheels Hustle!
Wow!
Niestety, słuchajcie, brzuszkowanie jest już normalnie zablokowane i brzuszkowanie ewidentnie nie działa, ale może stary spróbujemy, to co o tym sądzisz?
Dobra, patrz to, patrz to, patrz to, jak se lecę. Pciu.
To brzuszkowanie twoim zdaniem już tak giga stary...
Stary, ja idę brzuszkować. Brzuszkowanie to moja pasja.
A, to nawet jak nie działa, to i tak brzuszkujemy. Może wiesz, może jakimś tam fartem się uda, kto wie, kto wie, zobaczymy. Wow, jak tam fajnie na twojej łepytynie przyleciałem. Dobra, tutaj dwie osoby, słuchajcie, lecą. Ja jestem trzeci, teraz czwarta i piąta. Dobra, jeszcze jakby, słuchajcie, szósta.
Nie! <laughs> Wrzuciło mnie.
Dobra, sześć chyba osób już jest w tym momencie. Siódma jest i ósma jest, czyli ja mogę lecieć.
Nie, stary, nie licz tego tak. Nie, nie możesz tego tak liczyć, bo potem długo się spada do tej wody, nie?
Stary! A, no w sumie masz rację, ale wiesz co, tak i tak jestem tutaj w miarę do przodu, więc dobra, nie ma tutaj, nie ma tragedii. Szybko sobie normalnie dostałem jeszcze czarny samochód, to znaczy, że jestem, no może nie najwolniejszy, ale nie należę jednak do tych najszybszych samochodów.
Nie no, trzeci najlepszy jest czarny.
<laughs> No ale są cztery.
I trzeci najgorszy, bo z 5.
Pięć jest? Aha, no to dobra, no to...
Nie no, 5 chyba. No, nie wiem w sumie, stary, już się zgubiłem.
Ja myślałem, że są cztery, stary, ale skoro mówisz, że jest pięć...
Ej, stary, już nie wiem, już się pogubiłem, mordo.
Dobra, jest piąta osoba w tym... Oj, ja chyba za szybko, ale dobra, spację naciskamy Dobra, jesteś... Ej no, chłopie! Spację naciskałem i no nie wiem.
Ja dobrze naciskałem.
Ej, stary, nie przekierowało mi na żadną inną kamerę, rozumiesz to? I wpadłem. Więc oto jest pytanie, czy ja będę brzuszek miał? Czy brzuszek dalej jest aktywny w tej bloku? Nie ma brzuszka, chłopie!
O!
Chyba wydaje mi się, że brzuszek jest ewidentnie, stary, usunięty, bo nie przeskoczyła mi kamera na żadną inną osobę, rozumiesz to?
Dobra, patrz to, patrz to.
Ewidentnie. <clears throat> Dobra, ale żeś tam poleciał, stary, teraz ja spróbuję. Aha, no dobra.
Mam mega trik, mam mega trik.
Nie, zostaw to. Zostaw ty, stary, mnie, żadnych takich trików. Bo ja ci pokażę takiego samego trikulca i się skończy. I się skończy. 1 czerwca, Dzień Dziecka.
Patrz, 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 patrz.
Dobra, ja też to spróbuję. Wow! Ej, prawie mnie to drugie. Czemu to tak mnie normalnie, stary, co chwilę? Albo jakaś emotka na bobku, albo coś, to mi się... No co to ma być?
Nie, stary, nie przypominam sobie żadnych emotek na bobku.
Dobra, wiesz co ci powiem? Ja zaraz tutaj no, zacznę ciebie też emotkować. Normalnie ciebie też zacznę emotkować w tym momencie. No, aha, no i widzisz, i leżysz na łepytynie i tyle w temacie, i tyle w temacie. Do widzenia, obero.
Aj, bdzi, bdzi, bdzi.
Do widzenia, boom.
A bidzi, bidzi, bdzi.
Okej, znowu jest podwójny bloczek, cyk.
A bidzi, bidzi, bdzi.
To jest chyba ulubiony bloczek dla Julii, co nie? <laughs> Julii bardzo to lubi.
O tak, zdecydowanie.
Ej, bez kitu, dobra.
Patrz, 3 razy?
Ej, bez kitu 3 razy pod rząd, co jest grane? Dobra, teraz coś innego. Teraz się trafi...
A bidzi, bidzi, bdzi.
Ej, wy w ogóle we dwójkę mnie bijecie tymi piąchami, a to mi się ewidentnie nie podoba. No znów, patrz, co ten czaju robi.
Do siup!
Skaki w oko. Bum! I ciebie łepytyną.
Wow! Ej, a ty się niezbyt ofensywny zrobiłeś, Bobek.
No stary, no jednak to ty mnie rozwalasz cały czas tymi emotkami.
Szukasz problemów. Pum.
Cały czas mi używasz na mnie emotki, więc teraz kiedyś Bobek musi <laughs> użyć również emotki na...
Dobra, dobra.
Aha, chciałeś, o nie, dobra, tego momentu najbardziej nie lubię, ale dobra, przeskuję, kuję, Bobek!
Yo! Kurde, dobra. Rozbijamy.
Ej, dobra, powiedz, że tobie też się udało, lamusie. Okej, udało się.
Stary, milimetr, milimetr.
Milimetr i co by było? I nie byłoby ciebie, czy co?
I jeden stary, a patrz, nie ma bloku.
No nie było giga długo bloków, tak, dobra, z 5 sekund, naprawdę, jak na blokodasio.
Kitka Games zabrało nam bloki.
Kitka Games nas ewidentnie nie lubi. Dobra, tutaj, ale jest miejsce na to, giga dziwne. Dobra, i teraz szybki, normalnie, patrz, o, nie doleciałem!
Yo.
Co jest grane? Czemu Bobek nie doleciał? Ja mam taki znak zapytania, znak normalnie zapytania, pa jak przeskakujemy normalnie. Cyk sobie tutaj też elegancko normalnie przeskakujemy. I co będzie?
A, robię save'a, robię save'a, robię save'a.
O nie, stary, powiedz, że ci się uda, no bo...
No, dobra, to nie była najlepsza próba, ale spokojnie.
Jaki chłop! Dobra, to ja ewidentnie, stary.
Jesteś jeszcze w grze.
Dobra, ja jestem w grze. Patrz! Widziałeś to?
Ej, widziałem, widziałem, widziałem.
Ej, to było giga dziwne!
Ej, dobra, następnym razem nie będę się tak bawić, bo to chyba nie był najlepszy pomysł się tak bawić.
Ej, to było giga... No, stary, to był giga niedobry pomysł.
A bo widziałeś, co ja chciałem zrobić w ogóle? To, co teraz Czaju zrobił, chciałem zrobić.
Ta? No, wiem, ale wiesz co ci...
Patrz, patrz na Czaja, patrz na Czaja. On wchodzi na jedną platformę i od razu skacze.
Dobra, a i... O nie, o nie, o nie, mam przypał!
Aha, on spada.
Dobra, ja mam teraz przypał, stary.
Dawaj, mordo, robisz to.
Aha, no ja!
Nie!